Cześć, z tej strony Łucek, witajcie na moim kanale Huawei Nova 10 Pro, czyli średniak od Huawei'a, jak wygląda, co potrafi, pierwsze wrażenia. Myślę, że na dzień dobry wygląd, trzeba przyznać, specyficzny. Jednym może się bardzo podobać, dla innych może być trochę odpustowy, no ale cóż, wersja srebrna i czarna, do mnie trafiła srebrna. No nie da się ukryć, że na razie pogadamy sobie o tyle tego smartfona, no bo tutaj się dzieje. To jest fajne takie matowe szkiełko, trochę złota, trochę czerni, no grubo, no wygląda bogato, tak to nazwijmy. No ale cóż, jak to w ogóle jest tutaj ogarnięte? No mamy aparaty, sztuk 3 i dioda doświetlająca. Aparaty, trzeba przyznać, że odstają, chociaż sprytnie jest to właśnie wyglądem tutaj w pewien sposób kamuflowane, no ale nie da się ukryć, że wystają. Sama bryła dzięki temu smartfona jest dosyć wąska, nie da się ukryć, że jest on taki no, mały, mówiąc krótko, jeżeli chodzi szczupły tutaj w tej kwestii samej grubości. Tutaj tak naprawdę mamy niecałe 8 mm, 7,88, więc to czuć i widać. Od dołu głośnik, port USB typ C standardowo, jak to być powinno. Zobaczmy, jak tu mamy mikrofon. Wiadomo, nie wciskać tu nigdy, <laughs> zawsze szukajcie dziury przy wiadomo czym. Tu mamy dwie karty micro SD, niestety, SIM najmniejsze. Jest uszczelka, więc jest szansa, że znamy się trochę bardziej niż dobramy, jak się zamoknie, ale to różnie bywa. Od góry mamy również kolejne głośniki, jak widać jest stereo, tu i tutaj. Mamy również IRDE, jak to bywa w chińskich smartfonach już często to spotykane. No i ekran. Ekran specyficzny, bo ma dwa oczka, już dawno nie mieliśmy niczego, co miałoby właśnie sztuk dwie, jeżeli chodzi o aparaty, ale o nich za chwilę. No i sam ekranik 6,78 cala OLED, odświeżanie 120 Hz. Jeżeli chodzi o dotyk, mamy tutaj aż 300, no ciekawie. Zobaczmy, co my tutaj możemy zrobić. Oczywiście OLED to od razu tryb ciemny, żeby lepiej sobie to wszystko wyglądało, wiadomo. Rozmiar możemy sobie ustawić, rozmiar wyświetlacza. O, no, ja bym sobie dał nawet mniejszy, po co to takie wielkie? Ale to wiadomo. No, rozdzielczość ekranu. No i inteligentna, albo właśnie możemy dać wysoką, albo niską. No bo akurat mamy tutaj 1200 na 2550, 2652, jak widzicie. Więc ona albo inteligentnie dostraja ją, albo sobie robi to. Robimy to od ręki na maksymalną, albo 120 Hz dynamiczne, lub też możemy ustawić, żeby było 60. No więc wiadomo, kwestia jak zwykle baterii, bo to się tutaj rozchodzi w tematach związanych z tego typu rzeczami. Co my tutaj mamy jeszcze? Pokaż to. Tryb pełnoekranowy.
No, o, ciekawe, możecie sobie zrobić to no wiadomo, o co chodzi. Że albo tutaj wszystko działa, albo to jest wycięte i jakby ekran jest mniejszy i nie widać, że są aparaty. No taka ściemka. Ale coś takiego tutaj mamy zrobione. Więc tak wygląda to na dzień dobry. Serce, procesor, bo to chyba jak zwykle najważniejsze. Snapdragon 778G 4G, no bo wiadomo, Huawei ma bana na 5G, no więc no nie może mieć procesora z 5G od Snapdragona, nie da się tego ukryć, więc no tak to tutaj wygląda. Mamy tutaj pamięci ile? Właśnie tego nie pamiętam. Zobaczmy sobie, mamy 256 GB, jeżeli chodzi o pamięć wewnętrzną. A pytanie, ile tego RAMu jest? Teraz może sobie zobaczymy w ogóle, czy nam to sam telefon powie, czy nie, informacja o urządzeniu. Zerknijmy, gigabajtów pamięci 8, zresztą standardowo tutaj wszystko wtedy ładnie, pięknie sobie widzimy. No, co my tutaj mamy? Emotion UI, czyli wiadomo co, nie ma tutaj pełnego Androida, no bo być nie może przy aktualnych geopolitycznych tematach. Wersja 12.01, no czyli spoko, poprawki 1 lipca 2022, <laughs> mamy styczeń 2023, no to słabo, mówiąc krótko. Jeżeli chodzi o kwestię tematów związanych z bezpieczeństwem, no to tutaj <laughs> no widać, że Huawei się nie stara, żeby coś tutaj dodać więcej od siebie, a można by było moim zdaniem, oczywiście standardowo, jak to w Huawei'u, jest to nakładka od nich, znaczy w sumie można by powiedzieć, że już prawie że system, chociaż oparty na Androidzie, ale wiecie jak to jest, jest oczywiście ich sklep. Żeby mieć Google'a, sugeruję instalować G-Space'a, ale wiadomo, z jakimś tam rozsądkiem, wiadomo, tematów bankowych raczej nie instalować i tego typu rzeczy nie robić, jeżeli chodzi o bezpieczeństwo, no bo nie da ukryć, że no, telefony Huawei nadal, no tu się nic nie zmieniło, w tym roku mamy 2023 rok i Huawei nadal nie jest wspierany przez Google i wszelkie tego typu rzeczy z tym związane. Fotograficznie mamy tutaj trzy aparaty, które no, mają robić wrażenie. Patrząc na ich wygląd, mamy główny 50 megapikseli, światło 1.8, 1.8, ultraszerokokątne 8 megapikseli, światło 2.2 i 2 megapikseli do pomiaru głębi. I co on nam tutaj potrafi, o, siema, porobić, jeżeli chodzi o fotki? No to sobie coś tutaj cykniemy. Standardowo mamy szeroko, mamy standardowe kolorki, czyli przybliżenie mamy dwukrotne. I co nam jeszcze pozwoli? Możemy jeszcze dziesiątkę walnąć. Tak, jeżeli chodzi o możliwości fotograficzne, tutaj w nim wygląda. Są zdjęcia nocne, jest portret, no to tu na pewno te dwa obiektywy się przydadzą, jeżeli będziemy na froncie, żeby sobie tutaj trochę coś porobić, jakieś bokeh, tego typu tematy, na pewno z dwoma soczewkami będzie to wyglądać fajnie. Jest film oczywiście, jak tutaj jest rozdzielczość nagrywania, mamy 4K, z tego co pamiętam. No, można jakiś tryb vlog, jest tryb więcej, można sobie tutaj wiele rzeczy podziałać, a jak tu jest w ustawieniach, Współczynniki proporcji, właśnie rozdzielczość wideo. Co my tutaj mamy? Mamy 4K, ale 30 klatek i to tyle. No, wiecie, kiedyś by się przydało już więcej. Sam myślę nad wymianą mojego aparatu, do którego dla was nagrywam, bo 30 to już wydaje mi się troszkę za mało, ale cóż, trzeba trochę cebulionów nazbierać. No i przednie aparaty 60 megapikseli, ultra szerokokątne z przysłoną 2.4 i 8 megapikseli światło 2.2. No grubo, jeżeli chodzi o foteczki Sweet Focie, które będą na froncie robione. Cóż, zobaczymy. Fajna rzecz, którą tutaj mamy w zestawie, to po pierwsze, że jest ładowarka, to super. Jest bateria 4500 mAh, a ładowarka ma 100 watów, czyli no 10, 15, 20 minut pewnie max i macie pełny telefon. No spoko. To mi się podoba, że niektóre fony już się coraz szybciej ładują, chociaż wiadomo, bateria wtedy dostaje troszkę więcej papu i nie zawsze jest to takie idealne, jeżeli chodzi o tego typu kwestie. W zestawie jest jeszcze oczywiście etui, dopasowane specjalnie do tych wystających i to naprawdę grubo aparatów. Etui standardowe, tu trochę podniesione. Ekran jest zakrzywiony, też jeszcze trzeba to przyjąć. Jest na nim folia, która się trzyma, jak widać. Jest spoczko. Jasność tego ekranu. Wydaje mi się, że on taki... Nie lubię tych podziałów. Tu coś, tu coś. Trochę ciemny jak na OLEDa. Muszę sprawdzić dokładnie, ile on ma nitów. Wyjdzie to w teście, ale nie jest jakiś turbo jasny moim zdaniem. No i oczywiście na pokładzie też jest kabel. Jeszcze z rzeczy ważnych jest Bluetooth 5.2, jest NFC, chociaż u nas NFC w tym telefonie, no nie wiem, ciężko trochę z płaceniem. Można by się uprzeć, ale ja bym się bał. Jest Wi-Fi do standardu AX. No i cóż, praktycznie reszta rzeczy standard. Wszystko, co być powinno w smartfonie jest. Ja biorę się za testy, sprawdzę, co potrafi, jak wypada wstępnie. Taki trochę dla mnie zbyt krzykliwy design, tak bym to nazwał, żeby nie użyć jakichś innych słów, ale niektórym może się naprawdę podobać, więc oczywiście to też szanuję. Fajnie, że duży wyświetlacz. No cóż, zobaczymy, co potrafi Huawei Nova 10 Pro. Niedługo film o nim. Z tej strony Łucek, trzymajcie się ciepło. Hej!